Wczorajszy dzień bez grid time'u, w oczekiwaniu na poprawę pogody, zakończył się jednak rozegraniem konkurencji w klasie otwartej, a to dlatego, że pogoda poprawiła się na tyle, by ta klasa uniosła się w powietrze. Warunki były trudne, tylko część szybowców ukończyła konkurencję. Niewielka część w ogóle nie zechciała wystartować do tej słabej pogody, odpuścili sobie. A warunki na trasie były różne, miejscami bardzo dobre, z noszeniami do 3 metrów i zasięgiem, czyli wysokością do 2500 metrów. Ci, którzy trafili dobrze, wygrali. Jak już wiemy, wygrał Zbyszek Nieradka i poprawił swoje miejsce w klasyfikacji generalnej. Dobrze też poleciał Janusz Sędka, również w górę tabeli, także ta konkurencja, jakkolwiek krótka i popołudniowa, sporo zmieniła w czołówce. Drugie miejsce zajął Wiktor Koźlik z Aeroklubu Ostrowskiego na szybowcu otwartym, klasy otwartej, a zaraz po nim Łukasz Kornacki, również z klasy otwartej. Wczoraj klasa otwarta, te szybowce, piloci z tej klasy chwalili, że to wreszcie była pogoda dla nich, czyli na długie szybowce. Ale kłam temu zadaje zwycięstwo Zbyszka, który leciał na krótszym szybowcu. Także nie jest to tak do końca prawda. 8 pilotów przekroczyło odległość punktowaną 100 kilometrów. Doleciało bodajże 7, ale inni piloci przelecieli ponad 100 kilometrów. Także konkurencja jest zaliczająca i punktowana. Co ważne, że punkty łącznie dodają się do generalnej klasyfikacji, bo minimum 20% zawodników musi przelecieć 100 kilometrów. I tak się stało, także dzień nie został zmarnowany.
Tak naprawdę o wszystkim decydował komin przed odejściem jeszcze, w którym niektórzy się wykręcili, jak niektórzy nie byli w stanie. No, pulsowało i ten komin był tak naprawdę tylko jeden. A no mnie się udało, byłem akurat na szczycie tego peletonu, <laughs> jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności. No i tam odszedłem w tempo, także to tak naprawdę zrobiło wynik.
To podobno ci, co za tobą polecieli, tak? To <laughs> dolecieli.
Ojej, no tak się złożyło, po prostu nie wiem czemu najlepiej się wznosiłem w tym kominie, może tam latałem najczujniej. No to wszyscy widzieli, że to tam chyba jest jedyna szansa.
na zrobienie tej konkurencji, także jak tam dokręcali się do podstawy, to odchodzili, a że ja akurat odszedłem pierwszy, no tak się <laughs> złożyło, to przypadek.
I duża rotacja w samej czołówce. Wyszedłeś na pierwsze miejsce.
No tak, no właśnie, szczęściarstwo i w ogóle, ale myślę, że koledzy latają na tyle dobrze, że jeszcze sobie odbiją.
Najważniejsze to było wczoraj się wykręcić przed samym startem i potem odejść na trasę. Potem jak już udało się to znaleźć, dolecieć do pierwszego komina, potem już było w miarę łatwo. Tam już ładna pogoda była dalej na wschód i można było raczej bezproblemowo dolecieć. Także wszyscy ci, co niestety polegli przed samym startem, no <laughs> przykro.
Czyli dużo szczęścia, czy też umiejętności?
Ja myślę, że to szczęście, bo wczoraj było naprawdę trudno się wykręcić. Ja byłem na samym początku kolejki, wystartowałem i przez pierwsze kilkanaście minut to po prostu mieliłem w powietrze w zerku, <laughs> czekając, aż się coś zacznie dziać w powietrzu. Nie? Ale później też nie było łatwo, żeby znaleźć ten komin, żeby się wykręcić do góry, no to jednak trzeba było trochę poszukać. Nie? I tam w końcu z kolegami znaleźliśmy komin pod chmurką, który dał nam wysokość wystarczającą, żeby odejść na trasę.
Krótka konkurencja, ale sporo namieszała w tej klasyfikacji generalnej.
No tak, to jest taki rozbójnik. Ci, co w sumie 6 pilotów tylko obleciało trasę, także jest to dla nich taki boost duży, ale dla mnie ja się cieszę, bo w poprzedniej konkurencji <laughs> zawaliłem sprawę, także odrobiłem trochę tych punktów.
Łukasz Wójcik to jeden z tych pilotów, którzy mieli wczoraj problemy i tym samym z tego prowadzenia w klasyfikacji generalnej, przynajmniej na razie, spadłeś na trzecie miejsce.
No tak, wczoraj niestety miałem pecha i <clears throat> nie załapałem się w taką grupkę, której udało się wykręcić do podstawy kumulusów, tak 400-500 metrów wyżej niż my lataliśmy i udało się odejść na trasę. To była jedyna możliwość wczoraj, jedyny moment, kiedy można było to zrobić, bo później przez długi czas lataliśmy i nie dało się w ogóle osiągnąć takiej wysokości, a jedynie właśnie z takiej wysokości można było polecieć do pierwszej strefy i później przez tą strefę dolecieć do warunków, które na wschodzie były podobno rewelacyjne.
No ale to wszystko jest jeszcze do odrobienia.
No tak, no całe szczęście, że punktacja tak wygląda, że jeżeli mało zawodników przeleci tą trasę, czy tam 100 kilometrów, które jest minimum, to punktacja, to konkurencja tanieje i no całe szczęście. Także wszystko jeszcze jest do odrobienia.
Jeśli chodzi o te klasy mniejsze, klasę klub A i B, ta pogoda była za trudna, nie zdecydowaliśmy się nawet na starty ziemne. Po prostu myślę, że nie daliby rady oblecieć nawet tych krótkich trasek, które były zaplanowane.
Jerzy Mierkiewicz po porannym briefingu. Te wieści dla pilotów dziś są trochę dobre, trochę niedobre, bo to taki dzień odpoczynku, czyli nie latamy.
Trochę dobre, czyli ten odpoczynek przyda się pilotom. Dzisiaj nad rejonem Częstochowy i w ogóle środkową Polską przemieszcza się front chłodny, przemieszcza się z małą prędkością i przez cały dzień będzie nam psuł pogodę, więc decyzja musiała być tylko jedna. Konkurencja w dniu dzisiejszym jest odwołana, a dobre wiadomości to te, że od jutra i w zasadzie już chyba do końca tygodnia pogoda powinna być lotna. Będzie wyraźne pchnięcie wyżu z zachodu, wzrosty ciśnienia, na wschód powinien oddalić się front i będziemy latali.
Jakie plany w związku z tym na dziś?
Na dziś organizator przewiduje atrakcje w postaci zwiedzania pięknej ziemi częstochowskiej, Jury, trochę muzea, trochę własnych zajęć. Jeden z pilotów organizuje też spotkanie szybowników w pałacyku.
Czyli pełny odpoczynek, pełny relaks dzisiaj.
Tak jest, spokojny relaks po to, żeby zregenerować siły, odpocząć od upałów i jutro znów startować.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.